Siemano widzowie, normalnie z informacji to mój domek nie wytrzymuje napięcia, bo zobaczcie, dostaliśmy dwie aż tabliczki od dwóch różnych osób. Pierwsza od tej żółtej osoby, która ostatnio nam mówiła, że dzisiaj da nam dostęp do konta tej osoby z Minecrafta, która porwała Olka. Właśnie takie informacje dostałem wczoraj, więc jeżeli nie widzieliście wczorajszego filmu, to serdecznie was zachęcam, żeby to zmienić. No a ja jeszcze dostałem w ogóle od Borowskiego wiadomość i no normalnie moja głowa nie wytrzymuje napięcia, bo są dwie wiadomości, które ja muszę sprawdzić, dlatego wy widzowie lepiej sobie usiądźcie wygodnie w waszym fotelu, czy tam gdzieś jak mnie oglądacie, zasubskrybujcie ten kanał, bo filmy są codziennie i będą codziennie, aż będę mieć siłę. <laughs> Tak, no i oczywiście wpadajcie na mój drugi kanał, bo tam również dzisiaj wleciał kozacki film, jak sprawdzałem, ile zdrowia mają youtuberzy. Który youtuber ma najwięcej zdrowia? Jeżeli chcecie się dowiedzieć, który youtuber, no to sprawdźcie koniecznie tamten film na moim drugim kanale. Link będzie oczywiście pod koniec tego filmu, dlatego oglądajcie do końca, nie przegapiajcie nic. A ja się pytam, gdzie ja mam jakieś jedzenie? Chyba tu w szafce. Sprawa wygląda następująco. Ziomek nam pisał nam w ten sposób. Wczoraj mówiłem ci, że dostaniesz szansę wejścia. No i tutaj mamy pięć kropek, tak. <laughs> Nie możesz jednak dużo zrobić, musisz być czujny. Dostaniesz dostęp, jest on ukryty w kryjówce, lecz pooglądaj lepiej górę nad laboratorium. I ten człowiek, ten żółty człowiek, który nam pomaga solidnie, z po prostu pomocą solidną, napisał to dobrze, że laboratorium. A zobaczcie, co mi napisał Bolowski. Ej tu, Bolo, coś na górze, przez U otwarte. Jest, coś jest koło laboratorium. Laboratorium. On takie coś mi napisał. To jest laboratorium, Bolowski. Proszę, skup się. E, od tego tosta. Nie lubię go, ale idź, idź przez idź. Idź tam, bo to chyba dziwne, ja tam byłem. No i okej, mamy dwie informacje. I od tego żółtego kolegi, i od tego ziomeczka tutaj, że mamy po prostu pójść do laboratorium nad y, tutaj miejscem od tosta, więc ja czym prędzej tam pójdę. W ogóle jest noc, dawno nocy nie było na Palionowie, ja też dawno nie nagrywałem w noc. No ale widzowie, taki mamy dzisiaj, no po prostu mroczny klimat, więc ja pędzę prędziutko właśnie do tego miejsca koło laboratorium, bo tutaj podobno coś jest, ej, dobra, to są jakieś Batmany, ej, tutaj są jakieś Batmany, co tutaj się dzieje? Poczekajcie, to jest grób? Czekaj, co to jest? Co tutaj jest? Ej, faktycznie, R I P! Czyli rest in peace, spoczywaj w pokoju. To jest drugi element układanki. Okej, dobra, nie, nie rozumiem, potem tutaj był Bolowski, więc on może faktycznie coś tutaj zrobił. W każdym razie to jest niby jakaś układanka, nie wiem, jakiś grób, nie wiem, to znaczy, że Olek nie żyje? Nie wiem. Ej, to by było dziwne. Jeżeli taki grób by to mówił, to, to by było dziwne, ale dobra, okej, sprawdźmy to, bo tutaj coś niby jest. Ghost. Yy...
Trzy kropki po prostu, okej. Dobra, czyli, czyli nic mi nie masz. Aha! Jestem posłańcem mojego pana i mam tutaj jedno zadanie i jest nim ochrona tego miejsca. Jeżeli chcesz tutaj wejść jako śmiertelnik, to przynieś mi dziesięć dyń, to otrzymasz klucz. Aha, i faktycznie trzeba przynieść dziesięć takich dyń, okej? Ej, koleś! Koleś! Weź mnie nie atakuj, dobra? No ale poczekajcie, skoro Bolowski zebrał te dynie i on w tym miejscu już był, no to te wejście powinno być gdzieś otwarte. No ja tutaj nie widzę żadnych drzwi czy czegoś, więc ja nie wiem, czy ten koleś mnie rozwali, no nie jest jakimś posłannikiem, ale on w sumie stoi w miejscu, on po prostu jest chyba tak stworzony, żeby tylko stać w miejscu. Koleś, słyszysz mnie? No chyba nie. On mnie chyba po prostu nie słyszy, więc chyba o tyle dobrze. Ale nie wiem, skąd Bolowski miał te dynie, no i przede wszystkim dokąd ja mam wsadzić ten klucz, skoro tutaj w ogóle nic nie ma. Czekaj, tu nie ma jakiejś... Eee, nie będziesz się patrzeć, okej? Koleś, możemy się tak umówić, bo ty i tak nie reagujesz na mnie, nie? Jakoś tak za bardzo, okej, to sobie tu wejdę. Co to jest za miejsce? Ej, to jest tej osoby? Co to jest za mikstura? Ej! Ej, nie wiem, co to jest! Co tutaj się dzieje? Gdzie ten Bolowski poszedł? Co się w ogóle dzieje na tej wiosce? Czemu to się dzieją takie rzeczy? Ale mi brakowało tego naboju, ha, ha, ha. Albo napoju, tak, tutaj chodziło o napój. Potrzebuję więcej tego, ale mało kto może mi go dać. Dobra, ja kompletnie nie rozumiem, o co tutaj chodzi, nie? Jest po prostu jakiś napój. E, wszedłem, w... no nic się nie stało chyba, ale nie wszedłem chyba pełny. W każdym razie jest to bardzo dziwne. Ja nie wiem, czy ja chcę w tym brać udział na pewno, w sensie tutaj e, u Bolowskiego w tych akcjach, bo ja nie wiem, co on tutaj kombinuje. W każdym razie ja wyjdę, koleś, okej? Nie patrz się na mnie! Powiedz swojemu panu, że mnie tutaj nie było. Jasne, ja tak jestem zamieszany w inną sprawę, właśnie w tą żółtą. A tutaj co jest? Jest jakieś zejście. Okej, dobra, tam jest jakaś jaskinia. Czy tutaj mogę wejść? No ale czy coś tutaj jeszcze znajdziemy takiego? Nie, tu chyba po prostu jest zwykła jaskinia. Dobra, e, to nieważne, to w takim razie my tutaj nie musimy być. W każdym razie mamy te nietoperze. No jest to dziwne, ale po prostu nie będę tego komentować. Zajmiemy się naszą sprawą. Po prostu Bolowski kazał nam przyjść tutaj, no bo faktycznie coś tutaj nowego było, tak? No ja tego nigdy wcześniej nie widziałem na moje oczydła i też nie miałem okazji właśnie być w takim miejscu, więc fajnie, że... Ej! Tu też jest jakiś nietoperz, co jest? Co jest z tymi nietoperzami? Znajdź wszystkie elementy układanki, a ujawnię się tobie i tylko tobie. Widzę cię tak bardzo wyraźnie. Masz jeszcze jedną, jedyną szansę ujrzeć mnie na parę sekund. Bolowski tą osobę widział? Nie, on na pewno tej układanki nie ułożył. Coś jest nie tak. Dobra, on ją widział, a ja w takim razie mogę wejść na jej ekwipunek, czyli jeżeli jutro ja się z Bolowskim wymienię informacjami, to będziemy praktycznie kompletnie wiedzieć, co to jest za osoba i jakie ona ma zamiary, bo ja będę wiedział, co ma w ekwipunku. Wejdę na jej konto, z tego co rozumiem, tak? No wejdę, wejdę na konto tej osoby, tak? Dostaniesz dostęp, no tak. Dostanę szansę wejścia, no okej, czyli będę widział praktycznie... Ej! Ale się przestraszyłem. Co jest, widzę?
Ej, serio, ej, zobaczcie na kamerze, cofnijcie sobie, jak ja się przestraszyłem tego creepera, nie? Ej, dobra, co jest? Co on tutaj robił w ogóle? Nie wiem, czemu ja mam potwory w bazie? Co tutaj się w ogóle dzieje? Tam też mam? Nie, no nie mam. Dobra, nie wiem, przestraszyłem się tego creepera strasznie, może mi wszedł po prostu jakoś tutaj naokoło, nie wiem. <laughs> Ale to było dziwne. Dobra, nie będę tego odbudowywać, bo nie mam tyle materiałów niestety, po prostu zrobię tutaj, no na razie coś takiego, no bo nie mam, no sorry, sorry widzowie, ale no nie mam nawet jak tego odbudować, no musi być tutaj coś takiego i na to damy po prostu dywan, tyle ile mi zostało, no nie mam tego dużo, w każdym razie, no przynajmniej coś, jakiś tutaj ten wzorek, coś tak mniej więcej, no nie wiem, no zepsuł mi creeper, kurczę, cały dywan, nie? Wygląda to teraz tak słabo, dobra, ja to naprawię później, w każdym razie chodźmy do kryjówki, bo jest dostęp ukryty podobno w kryjówce, więc ja idę to sprawdzić. Ja mój klucz, widzowie, jak coś ukryłem właśnie w skrzynce w moim domku, żeby nikt mi go nie znalazł. O, to jesteś ty winowajcą tego wybuchu w moim domku, ja z tobą nie rozmawiam, koleś, nie? Bo już kurczę, mnie nastraszył. Ja w ogóle też czytałem wasze komentarze, że ja mam nie iść na pocę na niewidzialność, bo podobno ten ktoś, ta postać, ten duch, ten potwór, nie wiem co tam porwało tego Olka, może to wykryć, więc ja dzisiaj się was słucham i będę chodził po prostu na golasa, nie? Nie będę miał żadnej potki, tym bardziej, że chyba nic nie słychać. Czekajcie, ja się tak zakradnę, yy, ale chyba nic nie powinno być słychać, bo jestem też o takiej godzinie, no jest noc, więc nie wydaje mi się, żeby ta osoba tutaj była. I okej, jest cisza, jest cisza, nie ma tego co wczoraj, więc jest dobrze. No i jest cisza, tak, jest cisza, okej, nie ma tutaj na szczęście kogo. Ej! Dziura jest załatana, widzicie to? Ale jaja, dobra. E, miałem tutaj mieć dostęp, gdzie jest ten dostęp? Halo? Nie ma tutaj żadnego dostępu, nie ma w ogóle tych skrzynek, co tutaj były. Ej, co jeżeli ta osoba się stąd wyniosła? Ej, dobra, by były jaja. Czekajcie, może tutaj coś? No nie, tu nic. Ej. Ej, mogę tutaj wejść! Ostatnio nie mogłem! Ej, nie mogłem tutaj wejść! Dobra, czekajcie, co jest? Dobra, czekaj, co jest, co jest, co jest, czekaj. Czy coś my tutaj mamy? Dobra, czekajcie, ja wlecę elytrą. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś pułapka tego żółtego człowieczka, który mi pomaga. Ale czekajcie, czy coś tutaj mamy? No, zweryfikujemy nowe rzeczy. Dobra, okej, jest skrzynka, dobra. Dobra, tutaj pod wodą jakaś tajna baza. Nie, tutaj nie ma, tutaj też coś? Nie, nie ma, okej. No i mamy tylko tą skrzynkę, dobra, tutaj nie ma nic. Okej, co jest w skrzynce? Czekajcie. Kurczę! Chciałbym tutaj wejść, pozwolisz mi, stalaktycie! Czy jak ty się tam nazywasz? Dobra, co tutaj jest? Książka? Mikstura poisona. Okej, czyli mi zada mi na pewno obrażenia. Wypij tą miksturę, a na sześćdziesiąt sekund zamienisz się w postać, która ma Olka. Będziesz tutaj z jej ekwipunkiem, ale nie możesz zmieniać kamery. Jest to zakazane. Okej. Z racji, że ta żółta osoba nam dość mocno pomaga i zdobyła pewnie włos tej osoby i nam pozwoli się w nią zamienić na sześćdziesiąt sekund dzięki właśnie tej potce, to ja to zrobię. Ja nie będę zmieniać kamery, po prostu zostaniemy na tej kamerze, będziemy mogli otworzyć ekwipunek, nie wiem co będzie tutaj, czy będziemy wtedy widzieć tą postać, w każdym razie na pewno będziemy chyba widzieć rękę, nie wiem, ale no pytanie, czy ta postać potrafi się jakoś zmienno kształtować, nie wiem, nie mam pojęcia w ogóle. W każdym razie dobra, przetestujemy to. Ja w tym momencie sobie tak układam mój ekwipunek, żeby wiedzieć co było moje, a co będzie tej osoby, bo ja rozumiem, że te ekwipunki się połączą. Czy będę mieć jeden ekwipunek? Nie wiem. Dobra.
Piję potkę i się zamieniam. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Uwaga! Okej, dobra, słuchajcie, zamieniłem się w tą osobę. Nie mogę zmieniać kamery, ale ja nie widzę nawet ręki. Patrzcie. No nie widać ręki, coś tam miga, ale nie widać tej ręki. Widzicie to? Nie widać tej ręki. Mam bardzo dużo H P. Mam masę w ogóle krwi w ekwipunku i mam dwie książki. Na razie takie. O, jestem tak bardzo głodny. Potrzebuję tutaj kolejną osobę. Szybko! To jest na pewno ktoś, kto chce nas pożreć, nie? No, no nie wierzę w to, że nie. Nie wierzę w to, że nie. Wysokościowo chyba jestem normalny, tak mi się wydaje. Więc to jest dziwne. Chyba powinno być inaczej, ale też może ta mikstura do końca nie zadziałała poprawnie, bo nie mam w ogóle wyglądu. Chyba. Nie mam ręki, a powinienem mieć, jestem zły. Więc coś jest tutaj nie tak. Dobra, nie mamy dużo czasu. Rzeczy, które mogę jeść. Mięsa świeże, ludzie, zwierzęta, krew. Reszty nie. Co to w ogóle jest za człowiek? Ja tego nie rozumiem. Kto to w ogóle jest? Patrzcie, ile on ma H P. Widzicie, ile on ma zdrowia? Ile ma, jaki ma level doświadczenia? Ej, nie wiem. Ej, nie wiem, o co tutaj chodzi, nie? Ej, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co się tutaj dzieje, naprawdę nie wiem. Czekajcie, kliknę ekwipunek. Okej, dobra, to jest dosłownie zamazane, nie? Widzicie, to jest dosłownie zamazane, jest czarne okienko, jakby nic nie było. Ale jaja, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego tak jest. Ej, serio, coś jest nie tak, patrzcie, bardzo duża ilość mięsa surowego, jakieś świnie i kraty, czyli on kogoś dalej więzi, bądź chce uwięzić. Ale nic więcej nie... Dowiemy się, czemu się robi biało? Ej! Ej, gdzie, ale co jest? Ej, w ogóle nie jestem w tym miejscu. Ej, w ogóle nie jestem w tym miejscu, w którym byłem, nie? Ta potka zaczęła mnie zamieniać, chyba minęło po prostu sześćdziesiąt sekund. Chyba na pewno minęło sześćdziesiąt sekund. Ile mobów? Ja nie mogę czekać, ukryję się gdzieś. Ej, mam w ogóle nie w tym miejscu rzeczy, nie mam w ogóle levela! Co się tu stało? Ale jestem sobą na szczęście, jest okej. Ale ta potka chyba nie zadziałała za dobrze. Nie mam pojęcia, nie wiem, czy ta żółta postać na pewno chce nam pomóc, czy ona zrobiła coś, przez co ja w chwili obecnej nie będę mógł, nie będę mógł, nie wiem, czegoś zrobić. Dobra, wiemy na pewno, że ta postać ma bardzo dużo H P, bardzo dużo, my jej nie pokonamy na pewno, jeżeli ma jeszcze jakieś restory albo cokolwiek. Sowa mi w ogóle, aha, dobra, bo to było po wybuchu, ale nawet ładnie to wygląda, ej. W ogóle, ma bardzo dużo H P, ma krew w ekwipunku, ma plan jeszcze kogoś pożreć, czy nie wiem, cokolwiek zrobić. No i w dodatku ma kraty, czyli chce jeszcze kogoś więzić. Wiemy, że lubi, nie wiem, tam zwierzęta, czy co tam było napisane. To wszystko musicie, widzowie, napisać mi w komentarzu, a wy możecie wpadać na ten film, gdzie właśnie testowałem, ile H P mają youtuberzy. Musicie koniecznie to zobaczyć, wpadajcie na to teraz, w tym momencie, bo ten film już się kończy. Zobaczymy się na Palionowie jutro. Tutaj koniec, a teraz wpadajcie tutaj.